Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, dzisiaj archiwalny czwartek, a na prośbę wielu z Was ruszamy z tematem LEGO Ninjago. No a jest to zestaw nie byle jaki, Atak śmigłowca Condrai, rok 2015, 311 klocków w środku, 140 zł bez grosza, to była cena katalogowa i piszcie w komentarzach, kto po dziś dzień posiada ten zestaw. Trzy minifigurki, no najciekawsza jest Skylor, czyli mistrzyni bursztynu, ale Chen czy też Eyezor jak najbardziej też nie pogardzę, szczególnie tym ostatnim, no bo ma świetną stylówkę, po dziś dzień robi to wrażenie. No i cóż, jeżeli oglądacie ten film zaraz po premierze, to pozwolę sobie przypomnieć o zbliżającym się terminie Mazowieckiego Festiwalu Klocków. I do 15 kwietnia te bilety są w atrakcyjnych cenach, a potem trochę zdrożeją. Okej, no to przejdźmy już do dzisiejszej recenzji. Ten zestaw to takie nieoczywiste połączenie świata nowoczesnej technologii i klimatów fantasy. Dwuosobowy śmigłowiec ma zwijane skrzydła, jest wyrzutnia sieci oraz jakieś strzałki. Tak się zastanawiam, czy z tego możemy strzelać, ale raczej nie. To taka atrapa. Ej, to latadełko jakieś takie maluteńkie. No i zobaczymy. Najbardziej się cieszę, że do mojej kolekcji zagości jeszcze jedna Skylor. Ja wiem, że chyba w niektórych tłumaczeniach, a właściwie animacjach, kiedy lektor ją nazywa, to mówi Skylar, ale myślę, że obydwa imiona są poprawne. Jak już tam wolicie. Piękne barwy, no bo lubię ten fiolet, kultystów i anakondowców, rzecz jasna. I w ogóle niektórzy twierdzicie, że Turniej Żywiołów to jednak fabularnie było najmocniejsze LEGO Ninjago w historii. No, z chęcią podyskutuję z wami w komentarzach. Okej, co my tutaj mamy? Będą naklejki, tego jestem praktycznie pewien. Tylko pytanie, gdzie je umieścili? Czy jakoś po ludzku, w instrukcji, czy przez te kilka lat były powyginane? No pierwsza sprawa, to zobaczmy inne zestawy. Wężowe wrota. Oj, co to był za zestaw. Bodaj recenzowałem go na 50 subskrypcji. Trochę mi się urosło, a tutaj kilka pojazdów. Coś przypominającego smoka? No i jakieś takie, powiedzmy, wany <laughs> w świecie LEGO Ninjago. Jest w porządku, słuchajcie, nie spodziewajcie się z tej fali setów u mnie jakichś kolejnych recenzji, bo niczego nie mam na półkach, ale dzisiaj to jest fajny, fantastyczny, przynajmniej dla mnie powrót. No i tutaj jest ten arkusz z naklejkami. No, pod kątem elementów nie wiem, czy jest coś super ciekawego.
Zobaczymy, będziemy analizować. Natomiast, żeby dopełnić tą treść reklamową, no to najnowsze zestawy z LEGO Ninjago oczywiście do odnalezienia na Alto. O, a teraz zróbmy przynajmniej spory fragment speedbuildu. Ruszamy! Niecałe 2 godziny budowy, no i mamy to. Szczerze mówiąc, tak do końcówki drugiego worka to przypominało mi to taki dość standardowy śmigłowiec. Oczywiście z tym zastrzeżeniem, że raczej współczesne maszyny nie mają na przodzie łba węża albo tego typu klimatów. No i jest tutaj sporo kości. Wygląda to naprawdę ciekawie. Jeżeli chodzi o wirniki, są zamontowane zarówno na ogonie, jak i przy skrzydłach. I to tutaj, no to może się fascynująco wyginać. Ciekawy temat. <laughs> Również te tutaj zawiasowe elementy, no nietypowe rozwiązanie. Ogólnie rzecz biorąc, ta kolorystyka mokrego piachu i fioletu jak najbardziej mi odpowiada. No i jest również dużo bieli z tytułu kości. Zerknijcie, jak fajnie można sobie tutaj usiąść. No i jedna osoba kieruje, steruje, a druga prawdopodobnie zajmuje się, nie wiem, namierzaniem wroga, żeby później w niego strzelić. Uda nam się? A, jakoś tak bez polotu. To może druga strzałka. No poleciała nieco lepiej. No to co? Wrzucam ten model na obracarkę, żebyśmy mogli się przyjrzeć, jak to wygląda z każdej strony. No pod kątem kształtu jest naprawdę nieźle. Aha, dużo czerni tutaj także dostrzegam. No te cztery kolory świetnie ze sobą współgrają. Jakbyśmy mieli jeszcze dalej szukać kolejnych barw, no to okej, jest także kolor szary. No przecież z tego wszystkiego nie przetestowaliśmy chyba najważniejszej broni, a więc wyrzutni sieci umocowanej przy pysku. Właściwie otwór gębowy to jest miejsce, co trzeba tamtą sieć wepchnąć. No ona zazwyczaj wystaje, ale tego nie przeskoczymy. Co zrobić, żeby uruchomić całą pułapkę, całą wyrzutnię? No wystarczy nacisnąć tutaj z tyłu. Wprawiamy w ruch te długaśne elementy typu technik.
No i ta sieć całkiem daleko potrafi pofrunąć. To się może przydać, jakbyśmy chcieli uziemić Skylor. To jest całkiem skuteczna broń przeciwko takim małym, latającym pojazdom. Co jeszcze można powiedzieć na temat tego śmigłowca? Nie rozumiem, dlaczego na przodzie zastosowano taką jasno-piaskową płytkę. Właściwie jest to odwrócony tile. No ja bym tutaj widział jednak dark tan i wtedy ładniej by to wszystko wyglądało. Doceniam jakby te żebra tutaj po bokach, niezły klimat. Natomiast jeżeli chodzi o ogon, no powtórzono ten sam motyw co na przodzie, z delikatnie innym elementem. Myślę, że lepiej by zrobiło temu pojazdowi, jakbyśmy tutaj mieli coś fioletowego, na przykład. No, zakres ruchu tych skrzydeł jest całkiem pokaźny. Właściwie nie wiadomo po co aż tak to wszystko ma się kręcić, ale powiedzmy jesteśmy w stanie tutaj zmieniać bardzo dynamicznie wysokość, no i pokonywać naprawdę wąskie przejścia, kaniony, czy gdzie tam ten pojazd śmigłowiec by wleciał. No jest naprawdę porządnie, tak się zastanawiam, czy jakby tutaj były jakieś szklane kokpity, to czy to by czasem nie popsuło klimatu, więc jest jak jest. Załóżmy, że ci kultyści, a później anakondowcy są przystosowani do takiej prędkości, że nie straszne im mieć wiatr we włosach lub irokezach. No właśnie, minifigurki, może nimi się teraz zajmijmy. A ten łeb, no jest w porządku, chociaż to oko jest tak ledwo, ledwo, ledwo widoczne. Ale ogólnie rzecz biorąc, no podejrzewam, że jak dostaliście ten zestaw wiele lat temu, to bawiliście się całkiem nieźle. Ej, czekajcie, czekajcie, czemu nic nie mówicie? Została mi jeszcze jedna naklejka, którą trzeba umieścić na tym długim czarnym klocku. No to cóż, w czasie rzeczywistym postaram się to razem z wami zrobić, licząc, że będąc tak daleko od tego modelu, nie popełnię żadnego błędu i nie zrobię fuszerki, ale chyba udało się w miarę prosto, chociaż <laughs> trochę mnie zepchnęło do prawej krawędzi. No i cóż, tak naprawdę od góry to jest bardzo ładna bryła. <laughs> Niesłychanie śmieszą mnie te takie małe elementy skrzydeł, które możemy jeszcze delikatnie wywijać. Okej. Tak samo ten tylny wirnik, on jest bardzo, bardzo mobilny. To co, ostatni raz strzelamy? A, chyba zapomniałem załadować sieć. A pod spodem niestety żadnych ślizgaczy, czyli tego typu elementów. O, od razu lepiej się wtedy śmiga po dywanie czy coś takiego. No nie jest to obowiązkowy element, ale tutaj mniej więcej gdzieś by to nawet wzmocniło konstrukcję, a tego niestety nie mamy.
Ten podniebny glider Skylor to w sumie nic specjalnego, garść czerwonych elementów, po bokach podczepiono złote katany, no swoją drogą to jest bardzo śmiercionośny latawiec, no i mamy tutaj jakiś ogień, jakieś płomienie świadczące o prędkości. O, doceniam, że wykorzystano taki element, który zazwyczaj jest kamerą, a także widzę tutaj kilka takich okrągłych groszków w kolorze stalowym. Ciekawa rzecz, no ale najbardziej to podoba mi się ten grymas, kiedy ona jakby zaczynała wchłaniać kolejną moc, kolejny żywioł i po prostu kopiować tą technikę. No całkiem niezły ten strój. Z tyłu jakbyśmy zdjęli ten kołczan, no to dostrzegam kolejne detale, jakiś taki miękki skórzany pancerz. Niestety oprócz tej maski nie dostajemy fryzury i to wielka szkoda, dlatego że w tym kolorze nie jest to raczej łatwo dostępne na przykład w Lego City. Przejdźmy teraz do Chena. To jest sensei Garmadona i Klausa, szef kultystów, a także właściciel fabryki pod kluską. No i tutaj nadruk jest perfekcyjny, a ten kołnierz połączony z hełmem, ależ to jest fantastyczne. Pamiętam, że później ta postać trafiła do magazynu i to znacznie obniżyło jej wartość, ale z drugiej strony dobrze, że była szeroko dostępna. O, chociażby te czerwone oczy, to przecież otwiera świetne makieciarskie możliwości. Eyezor też wypada nieźle, ma takie charakterystyczne dla kultystów ostrze, no i po prostu wygląda jak jakiś punk, jak jakiś cichociemny typ, którego nie chcielibyśmy spotkać w ciemnej uliczce. Te motywy anakondowców, one są po prostu bardzo, bardzo przyzwoite. Także jestem zadowolony z tych trzech postaci, no ale wielka szkoda, że nie dostaliśmy tych takich alternatywnych włosków, po prostu czegoś na głowę dla córki Chena. Ależ to by się tutaj przydało. Być może ten zestaw nie rzuca na kolana, ale tak naprawdę funkcje bawialne zrealizowano tutaj więcej niż przyzwoicie. Możemy strzelać, skrzydła są bardzo ruchome, no tylko tą lotnię bym poprawił. I gdzie jest fryzura dla Skylor? Teraz tak sobie uświadomiłem, że te długie kości mogą być poręczą, szczególnie tutaj z tyłu, jakbyśmy chcieli więcej kultystów na pokład takiego śmigłowca zaprosić. A także przy skrzydłach. To przypomina jakieś szczypce skorpiona albo coś takiego, więc są takie inspiracje, powiedzmy, nieprzyjemnymi gatunkami zwierząt. Klocuchy zapasowe. Oj, zostało mi dużo tych kłów, mam nadzieję, że niczego nie pominąłem, a także złota katana i jakaś tam drobnica. Okej, zaraz to posegreguję. No cóż, moja ocena końcowa 8+ na 10, tak to widzę. Jestem zadowolony i piszcie proszę w komentarzach, czy macie jakieś zestawy nawiązujące do turnieju żywiołów, bo to współcześnie są nie lada perełki. Do zobaczenia w kolejnych archiwalnych czwartkach, a mam dla Was przygotowane coś specjalnego. Hejo!